Hej, witajcie, tutaj Dersit i jedyne, co musicie zrobić, by wygrać Drip bądź Pixela, to zostawić łapkę w górę, zostawić suba na moim kanale oraz napisać komentarz ze swoim nickiem. Życzę wam powodzenia! Hej, witajcie w takim odcinku, w którym zrobię moją ulubioną postać z mojej ulubionej kreskówki na M S P. I tak, e, ogólnie to moją ulubioną i w sumie jedyną kreskówką, którą lubię, e, jest Totalna Porażka. E, I w-, oglądam to od dwa tysiące trzynastego chyba i bardzo zawsze po prostu do teraz, bo oglądałem to już z trzy razy przynajmniej, więc postanowiłem, że nagram taki odcinek. I zastanawiałem się, bo ro-, lubię najbardziej dwie postacie. E, lubię Dakotę, e, z czwartego sezonu i Lindsay, która była w prawie wszystkich sezonach. Ale postanowiłem, że zrobię jednak Dakotę,
Pajowa, chcę taką. Chris jest padły jak nigdy. Chwila, nie rozmazałam się. Dobra, dobra.
ponieważ będzie ona dużo łatwiejsza do zrobienia. E, Lindsay nie wiem, czy by dało się zrobić w sumie taką podobną. Więc dobra, przechodzimy do robienia jej. I tak w ogóle to, e, jak ktoś oglądał Totalną Porażkę, to można napisać to w komentarzu, e, że oglądał właśnie, a jak ktoś nie oglądał, to może napisać, że nie oglądał i ja zachęcam do obejrzenia. E, chociaż nie wiem, pewnie większość osób, chociaż jak było młodszych, to oglądało to, więc no, bym się nie zdziwił wcale, jakby dużo osób to oglądało. Bo pewnie większość z was chociaż kiedyś oglądała jakiś odcinek, jak była młodsza. E, To była moja po prostu, e, od zawsze ulubiona kreskówka. Lubiłem w sumie jeszcze Gumballa trochę,
Ulubioną jest jedyną kreskówka, którą lubię.
ale dużo bardziej wol-, lubiłem Totalną Porażkę właśnie. I właśnie ostatnio znów obejrzałem ten serial już trzeci raz, więc, e, no, postanowiłem, że nagram taki odcinek. I okej, najpierw zrobimy taką twarz, jaką ma Dakota i właśnie nie wiem, jak jej dać oczy, ponieważ ma takie dziwne oczy. Ale myślę, czy dać te, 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 czy te, ale chyba dam te po prostu, takie zielonkawe, jakie ona ma. Okej, musimy również zmienić nos, ponieważ ona nie ma żadnych piegów, więc weźmiemy jakiś inny.
Ma taki zadarty nos w sumie, więc weźmiemy ten. Jeśli chodzi o usta, to weźmiemy chyba po prostu te w takim różowym kolorze, jaki właśnie ona ma, ale ona ma taki mocniejszy ten różowy kolor. Dobra, niech będzie taki kolor już. I ogólnie ona jest taka trochę opalona, więc na pewno nie zrobimy jej takiej bladej. Okej, twarz jest już zrobiona, taka trochę solara, no ale co zrobić? Dobra, teraz e, przechodzimy do robienia looku. Okej, jedyne w miarę podobne włosy, które znalazłem, to są te i ja wiem, że one kiedyś były za level, ale co zrobić? Są podobne, więc je bierzemy. W jakiś sposób są podobne, to znaczy. Okej, Dakota również ma taki naszyjnik z serduszkiem, więc e, go również e, zakupię. Okej, myślałem, że te okulary będą pasować, ale e, nie. To już lepsze, ale nie można obramówek zmienić niestety. Okej, chyba wezmę te okulary, bo są najbardziej podobne i również się nie dało zmienić tych, tych, tych obramówek. E, ale no. I są podobne, więc tak zostawię. O, jeszcze tu są jakieś. I te chyba nawet są lepsze i można zmienić obramówki, więc wezmę te. Uch, albo jednak tamte, dobra. Te są najlepsze chyba ze wszystkich. Okej, ogólnie to wybrałem taką koszulkę, bo nie było takiej, jaką ona ma, więc taka też jest dość okej, jakby sobie podwinęła czy coś. Tylko te cekiny jakieś takie nie pasują, no ale dobra, zostawimy. I okulary ona, wziąłem takie do góry, bo w serialu też ona często miała tak u góry te okulary, w sensie na czole, więc e, może być jak najbardziej u, u góry. Okej, spodnie również już wybrałem i myślę, że jeszcze poszukam trochę włosów, bo z tym jest coś nie tak. Okej, jednak y, te włosy też są spoko, ale jednak te są najpodobniejsze ze wszystkich. Ale weźmiemy je takie bardziej żółtawe, tak jak je ma ona właśnie. I takie będą chyba okej, trochę ma takie bardziej żółte, ale one będą źle wyglądać, więc weźmiemy takie. Możemy chyba już kupować. I ogólnie w kreskówce ona wygląda dużo lepiej niż na <laughs> M S P. No ale co zrobić? Yy, ale nie wiem, możecie pisać, czy jest podobna, czy nie według was. Według mnie tak średnio mi to wyszło. No ale okej. I w ogóle jak nie oglądaliście Totalnej Porażki, yy, to polecam wam ją obejrzeć. Jest dla każdej grupy wiekowej, jak dla mnie, więc spoko. I pa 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 pa.